Łączcie jak chcecie, a ja potem polosuję na spokojnie.
A ona wszystko popsuje. I tyle.
No jak zawsze. Jeszcze nie kurobrak?
Aha. Dobra.
Ok.
Selekcja naturalna.
O.
Aha.
Mlem, mlem.
No, dziewczynki do
O!
Może być.
chłopczyków, no super.
Okej.
Ja nie chcę,
A specjalnie zamknęłam oczy. <chuckles>
żeby nie było, tak?
Dobra, to ja pójdę.
Dobra, chodź O dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak? Dobra.
Dobra.
Czekaj, ja jestem czerwony.
Och, wow.
Kurde.
A, ja niebieska, nie zaczynam, dobra, to jest dobrze.
Dobra. Musiałem sobie zmienić. Nie na przycisk myszki.
Poczekajcie chwilę.
O, Majersik Ghostface.
Dobra. Musiałem sobie wyłączyć klik, bo mam pod myszką, gdzie cofa mi stronę i jakbym kliknął, to by była lipa trochę.
No ja też musiałem zmienić.
Ogólnie z tego, co kojarzę, Krewik, to ty właśnie tam zacząłeś grać w DBD, no nie? Kojarzysz Ghostface'a i Myersa, nie?
Tak. Ta, ta.
No to dobra, to git. To więcej nie trzeba ci tłumaczyć.
Właściwie wiesz co, ja szukałam tego Ghostface'a, bo jedynie Myersa widziałam i to wszystko.
Jest Ghostface'ik, no.
No wiesz co, właśnie próbowałam tak dodać trochę tych killerków.
Ale w sumie powiem ci, że fajnie by było połączenie Myers, Ghostface, nóż. Zajebiste połączenie, idealne, kurwa, jakby ktoś tak miał.
Ej, no, no, no.
Mi na ferie wystarczy komputer, przez całe ferie chodziłem na praktyki.
Ja sobie ostatnio instalowałem moda do takiej gry Payday 2 na tego Ghostface'a.
To ty praktyki w ferie masz?
Nawet miał w AI zrobione te voice line'y.
Pojebane.
To zaczyna?
Pojebane to jest.
A, no kurwa, okej.
Mógłbym prosić tylko o przypomnienie gry, w sensie na czym polega mniej więcej. W sensie, bo wiem, na czym polega, ale.
Wymyślamy hasła.
Dostajesz, tak, dostajesz hasło odnośnie jakichś wyrazów, które tutaj są.
Mhm.
Słów, przepraszam. I po prostu musisz sobie sam w głowie powiedzieć, co pasuje. Na przykład jak dostajesz roślinność, no to masz tutaj, nie wiem, czy tutaj coś jest z roślinności. Nie, no dobra, dostajesz zwierzęta, bo widzę kurę. Dostajesz zwierzęta i masz wybrać po prostu z tego, co ci najbardziej pasuje do tych zwierząt. No to od razu kura, świnia i na przykład coś tam, nie?
A jak będziesz szefem wywiadu, to musisz omijać czarnej tabliczki, bo jak my ją klikniemy na przykład, to od razu druga drużyna wygrywa, o.
Myers. No
Okej.
Tak, to jest
podpowiedzi musisz im tworzyć tak, żeby zgadywali tylko twój kolor.
dead.
Czyli jak oni mają czerwony, no to musisz zrobić tak, żeby połączyć czerwone.
Inaczej, nawet lepiej jak jesteś szefem wywiadu i na przykład coś bardziej wchodzi na szare pola, bo są takie szare, neutralne pola, to lepiej, żeby coś weszło na szare niż na czarne albo na ich. Bo wtedy jak oni klikną szare pole, to będą wiedzieli, że o dobra, to odpada, ale to i to pasuje, tak?
Mhm, okej.
A.
A, koks.
Dobra, i znaleźliśmy jedno, nie?
Tak szczerze mówiąc, nie ukrywajmy, ale większość rzeczy się przyzwyczaisz w grze.
Mhm. Tak, to musisz być pierwszy raz.
Mhm.
No i nie martw się, pomyśl na spokojnie, co ci najbardziej pasuje i stwórz takie hasło odpowiadające, wiesz, sobie. Nie musi to być na 4-5, może być to na 2, wystarczy. To jest takie rozgrzewkowe dla ciebie, bo pierwszy raz grasz, więc nie musi to być jakieś
Herbata,
Rozumiem.
nie wiadomo ile.
kapitan. Ja no też bym poszedł za tą substancją, nie?
No ta no.
No, dobra.
No.
Bo nic innego do koksa nie pasuje, nie?
No tak, a mu pewnie wybrał to tak, żebyśmy dwie zgadnęli od razu, więc.
3.
Szczerze, Nykuro, ja nawet sama bym nie wiedziała, do czego ty to zrobiłeś.
A, trzy, dobra.
<laughs> Widząc swoje karty, nie wiem.
<chuckles>
Nie, do jednego wiem, reszta nie ma opcji.
Okej, okej. Nie, to na pewno byś coś zgadła.
No nie wiem.
To toksik może być nie wiem.
No, pomyślmy.
Powietrze, lądy, no nie. Dobra, Elysium, ławka, płyta, talerz. No kurwa, na talerzu posypiesz sobie kreseczkę i możesz sobie wciągnąć mąkę na przykład, nie? <laughs> No, ta substancja też tak pasowała, ale no. Powietrze, nóż, Meksyk, bikini, kultura, ogar.
Zaczniemy na luzie, dobra?
Dawaj.
<laughs> Kształt, EBD kształt. <laughs> No i jedno dla widza, nie?
<laughs>
<laughs> Tradycyjnie.
No.
Może nie. <laughs>
<laughs>
Wątpię, nie, nie, nie.
A.
Nie, rozgrzewkową rundę nie róbmy, bo ja tu się uczę, więc na spokojnie.
Dla widza.
Dla widza. Dobra.
Dawida.
Dla mnie.
Jeśli wracając do tego koksa, nie? No to ciężko, ciężko, nie?
No dobrze, no wymyślę coś innego, to zapomnijcie o tamtych dwóch.
Dobra, dobra.
Okej.
Wiecie co? Ja mogę sprawdzić, co to słowo znaczy, bo ja nawet nie wiem, co to słowo jedno znaczy. I to jest... Mogę sobie sprawdzić.
Oczywiście.
Dobra, dzięki.
Turo, to se sprawdź, albo mnie zapytaj.
Też na przykład Ghostface, nie wiem co to Myersa to z DBD pewnie dali, ale Ghostface'a...
Aha.
O, może tak będzie dla was łatwiej.
Mi ułatwia to.
<laughs>
<laughs> Nawet jak wiem, co to znaczy.
Nie. Wiem, co to znaczy, ale nic mi się to nie kojarzy.
Jest! Ty po prostu ich
Tak.
O.
dręczysz.
Tak.
Tak, tak.
On się odbija za poprzednie gry z sobą, rozumiem?
Witaj Gabon, co tam słychać, jak ci dzionek mija?
Co?
A ja mogę
Nie wiem czemu, ale mam takie skojarzenie.
No też, nie?
W ogóle powinniśmy tak normalnie rozmawiać, o czym zgadujemy, czy...
Osoba też, która na przykład może
Tak, możecie.
Dobra.
zażywać to, no to może być na przykład toksikiem, nie? <laughs>
W sensie jedynie my nie możemy z wami rozmawiać tak o grze, powiedzmy.
Można rozsypać to na talerz i sobie mąkę na przykład wciągnąć, nie?
Aha, dobra.
<laughs>
No. Wiesz co, znając poprzednie zgadnięcie, to może być też krwiopijca.
Co?
No patrząc na to, jakie wcześniejsze hasło było, co nie?
<chuckles>
Jak było nie do zgadnięcia. No nie, no mi się wydaje, to możemy od razu zgadnąć.
Ale ja uwielbiam, jak my tak przeinaczamy tak na
Kombinowuję.
Tak, no.
siebie, nie?
Przekoloryzowujecie.
Tak. <laughs> Ja to uwielbiam zawsze. Ale ja też tak robię zawsze. Kombinuję jak koń pod górkę.
No bo co autor miał na myśli, nie?
No właśnie to jest.
Dokładnie.
To tylko ja mam utracone połączenie z pokojem?
Nie.
Chyba tak.
Chyba tak.
A dobra, odświeżyłam, jest git.
Jeszcze tak.
Dobra, jest git.
No, to strzelajcie, chłopaki.
O, no to zajebiście, Gabo, zajebiście,
Chwilowe.
Ja bym chyba zakończył, mi się wydaje.
cieszę się. Nie no i ty...
Nie może. Nie. Lećcie, lećcie dalej.
Ja bym się...
Nie poddajemy się.
A!
Nie poddajemy się, nie?
I podpowiedź dla nowego. Zawsze jak masz dwa, to muszą być do tego słowa dwa, ale jak już na przykład on zrobił wam wcześniejszą rundę i wy pamiętacie, że na przykład coś było, to po prostu
Mhm, no to tak, to się jak...
Ta, tylko że powiedział, że zmieni, nie?
kokaina jest w nawiasie, tak? W nawiasie wtedy jest
Rozumiem.
Powiedział, że zmieni, żebyśmy zapomnieli o tamtym, nie?
kokaina. Tak, ja tylko mówię, żeby na spokojnie sobie tam pamiętał.
No.
Że muszą być te dwa.
Nie wiem.
No.
Kultura może jeszcze?
No, tak Kaspelik może być, nie?
Bo to jest bardzo znana substancja.
Gdzie są moje te?
Albo toksyczny. SoWaNoS, co powiesz?
Fajnie to wygląda.
No właśnie toksyczną osobą może być osoba, która zażywa na przykład, nie?
W ogóle nie.
Kulturkę też może zachować osoba, która zażywa. Na talerzu można na przykład rozsypać i wziąć, nie? Na płycie to samo można, nie?
No wiesz, to druid też może zażywać.
Dobrze.
Tak. A co jeśli on poszedł taką logiką, że wziął właśnie druida?
Wiesz co, ja bym po prostu... Ja bym dał toksycznie. Mi się wydaje, że tak poprawił się.
No dobra, ciepnij, ciepnij.
Dziękuję.
No i zakończamy chyba, co?
Dobra, jeden
Dla widza.
Dajcie dla widza.
dla widza robimy. Druida.
Jest.
Dziękuję. <laughs>
Dobrze.
Dobra. To oni tam, a, oni tam, uuu. Ale nie jest źle, nie jest źle.
Dobra, czekamy, czekamy, aż zrobią one swoją turę i dopiero my lecimy. Pół, pół, pół będzie. Tu, tu, tu. No. Grałeś w to, Gabon? O, widzisz.
Lecisz, Honejku.
Właśnie tak myślę, czy dam radę z tym.
Wziąłbym cię, Gabon, ale... <laughs> Ale Honka nie przypada za tobą, nie? Niestety. A Honka ma dzisiaj urodziny, nie?
No dobra, no. Wierzę w was.
Więc no.
Mhm.
A. <laughs> Nie kminię, o co ci chodzi, Gabon, ale buja!
Kurde, coś bym przegryzł, ale nie.
Ja dostałam pyszny deser od mamy. Urodzinowy deser dostałam, jak miło.
Ale szczerze, zapomnieliśmy o czymś dzisiaj, nie? O zaśpiewaniu 100 lat dla Honki, nie?
No co, zaśpiewamy teraz?
Można zaśpiewać, nie?
Można zaśpiewać.
<clears throat>
Jezu, nie, bo będę się czuła zawstydzona.
Dobra, to ja może zacznę. 100 lat, 100 lat, niech
100 lat, niech
Niech.
żyje, żyje nam.
żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje
Nie raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje
Żyje nam, a kto
nam!
nam.
by nie wiem.
A kto? Honka!
Honka.
Niech jej gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Ta pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z
A kto z
Z
nami
nami nie
nami nie
nie
wypije, niech pod
wypije.
pije, nie.
biurkiem zaśnie.
Ja pierdolę.
Bardzo dziękuję.
Niech go im potrzaśnie.
<laughs>
Też tak może być.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej.
Też tak może być, że im pomoże go trzasnąć.
Jeszcze kojarzy mi się z wakacjami Elysium, bo ono jakby w mitologii jest
Mogę otworzyć?
Honka chyba cringe'ówkę złapała, nie?
przedstawione jako miejsce nad oceanem, więc w sumie jakby by pasowało.
Ale ten Londyn trochę mnie przeraża.
Ja bym... Znaczy wakacje to są niby 2 miesiące, ale z wakacjami się w sumie kojarzy taki czerwiec, lipiec.
Nie, no.
No bo mam jeszcze ogar, nie pasuje. Miesiąc, okej.
No tak średnio, no. To też pasuje.
To świnia, no nie wiem, wakacyjna świnia. Whatever.
<laughs>
Kultura w sensie, że koncerty i tak dalej.
No grabie na pewno nie pasuje. Kura tak średnio mi pasuje do wakacji.
Powietrze też tak nie.
Ej, ale w sumie powietrze pasowało takie. Jak gdzieś wyjeżdżasz, czy nad morze, czy coś, to też masz jakieś.
Nie. Nie no, kapitan by wam pasował, nie?
Wakacyjny klimat. Nóż, kapitan.
No.
O.
Ghostface do wakacji tak średnio.
Jak nie, on cię stalkuje podczas wakacji.
On mnie też
<laughs>
<laughs>
stalkuje, on wakacji nie potrzebuje.
No.
Herbata, talerz.
Widzisz, Gabon.
Dobra, wiesz co? Strzelam. No i chuj mi w dupę.
O nie.
Dziękuję, dziękuję.
Trudno.
Dziękujemy, dziękujemy.
No, chujowo.
Słyszałaś, co powiedziała? Powiedziała szkoda.
Wiesz co, nie dziwię się, jak do koksu mogło być powietrze.
Mogło być, ale nie musi, nie? Zaraz zobaczymy, czy zostało jakieś, czy nie, bo teraz napiszę na pewno nawiązanie do kolejnych i tam da, ile od tego jest obok, nie? Na przykład zrobi hasło na jedną rzecz, napiszę jeden, a da dwa, wiesz, o co chodzi.
No.
A co tam, Gabon?
Wy macie oboje live'a dalej?
Co tam? Piszesz hej.
Ja nie mam.
Mhm. Tylko Sowa ma. Kurde, cały czas mnie wyrzuca z pokoju. Co jest?
Nie zjadłaś swojego.
Kto tam kradnie jedzenie?
Kotek.
Kot wpierdziela jogurt. Livia nie chciała zjeść, no to kot za nią je.
Livia?
Livia.
Livia? Ładne.
Tak jak masz Oliwia, nie?
Rada dużo, że nie wiem, co gadam.
No wiem.
<laughs> No, w sumie
No
Livia, ładne.
Kaspeli.
wiesz, wczoraj powiedziałam pani, to napisała Lidia.
Ale Livia się pisze przez W czy przez V?
Przez W.
Przez L.
Przez W, okej.
Przez L.
L i W.
<laughs> Przez L.
Kocham, kocham.
Takie nietypowe imię, nie?
Czy ja wiem?
No tak.
Tak jak mi się podoba zamiast Celina, to Selina przez S.
Też jest ładne, no.
Selina, ładne imię, nie?
Ale teraz zauważyłam, że coraz więcej mają tych Liwii.
Tasy?
Hej.
Taste, czyli smak chyba.
To jest taste.
Ja szczerze, mi się do chłopca podoba Fabian. Nie wiem dlaczego.
No herbata mi się wydaje na pewno ma smak dobry.
Od dłuższego czasu mi się podoba Fabian. Albo Leon.
Czyli bierzemy na początku
Nie pamiętałem, <laughs> zapomniałem, jak to po polsku miało być.
Leon jest zajebisty.
Kura też może mieć smak.
Mi się ostatnio podoba Leon i Oliwier.
Może mieć.
Świnia może mieć smak. Chociaż to już jest takie trochę dalekie.
Dobra, sprawdźmy tę herbatę, kliknę, nie?
No herbata. Talerz? Nie wiem czy
Czyli z poprzedniego nic nam nie zostało, nie?
Tak.
No.
O.
Krwiopijca jeszcze może być tak dosyć daleko, bo może krew też ma smak.
Metaliczny. <laughs> Ale czy tak było odbieg, nie?
Wiesz co, masz ten plus, że znasz go chyba chociaż trochę, co nie?
Nie.
No właśnie, nie do końca.
Tak bardzo nie znam, nie?
<laughs>
<laughs> No to...
My gramy, znaczy Sowa gra czwarty raz.
Okej, przemyślmy jakie wcześniej dawał wskazówki.
Ale wszystkie wskazówki już przeszły, nie? Jak coś.
No tak, ale wiesz, chodzi mi po prostu o to, jak myśli.
Tak naprawdę tutaj najbardziej zna się Inu, Honka i Sowa.
Po prostu też nie do końca, bo Sowę tak średnio Inu zna, ja trochę bardziej.
No, ale jest dłużej niż my.
<chuckles> Ale co chcę powiedzieć, nie myślcie, co autor miał na myśli, tylko co wy myślicie, co wam się kojarzy, no bo to skojarzenia bardziej.
<laughs> Tylko że znając mnie, ja tutaj będę logikę we wszystkim szukał i dopasowanie będę we wszystkim, nie?
Tak, tym bardziej, że my się nie znamy, więc nie wiemy, jak powiedzieć sobie coś, żeby to zrozumieć.
A.
No to nie wiem, to będzie talerz albo kura, no.
Dobra, strzelam talerz.
Dobra.
Jezu, co tam się dzieje?
I nie było.
Od kiedy talerz ma smak?
Ej!
Hubert? Kryształowy.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Odi, złaź stamtąd.
Kryształ. Kryształ.
Odi!
Jak mój kot.
A gdzie Garfield?
Jeden z 10. Jak to zgadniemy, to jesteśmy na wygranym, dziewczyny.
Ale nam zostaje jeszcze jedno z wakacji, prawda?
Nie, myślcie o tym.
Okej, czyli mamy mieć wyjebane, okej.
Zobaczycie, czy da wam, nie? Więcej niż od tego, co teraz robi.
Honka, daj im no. Tyle czasu czekają.
O kurwa. Ja pierdolę.
Nie no, szczerze, jakby połączyli, to by było... No.
Da się, da się.
Da się, <laughs> jak już to widzę. Ile zobaczyć do Nexiego? To idź, Kaspelik, no. Owszem, czemu nie? Nie zabraniam ci, tylko umie siedzieć. Ale byś mógł zostawić na przykład live'a w przeglądarce wyciszonego i byś poszedł wtedy do Nexiego, nie? I tak to byś mi wbijał czas oglądania i Nexiemu.
Kurwa, ej, ja nie mam pomysłu.
Proste.
Kolor, tak jak masz te light sticky na koncertach, w sensie, że każdy koncert ma swój kolor, bo na przykład w tych K-popach tak jest, że oni mają kolory koncertów, w sensie kolor przewodni koncertu, więc
Mhm.
Zapomniałam, że... Dobra, <chuckles> zapomniałam o czymś.
No nie, bo to może nam zaszkodzić, skoro raczej zapomniałaś.
O, i dzięki, Kaspelik, dzięki.
Znaczy zapomniałam, a powiem wam później.
to płyta jest do nich, no, także
Dziękujemy.
Ej, powiem ci tak, Nekuro, ciężko masz połączenie tych dwóch.
Co ty gadasz, patrz.
Kolce.
No to grabie na początek.
I nóż na przykład, nie? Też jest... <laughs>
Dobra, czekaj.
Nóż czy grabie na początku?
Nie wiem. Zastanawiam się nad krwiopijcą, nie? Bo ma zęby jak kolce, nie? Ale to już, znając mnie, to jest zbyt dalekie odbieganie od tematu, no.
Tak. Dajmy nóż.
Wiedziałam, ja zobaczyłam Mateusza oczy po prostu, jakby powiedzieliście nóż, to ja takie co?
Mówiłam, mówiłam. Ale wiecie, co jest najlepsze? Ja dlatego dałam kształt DBD, żebyście noża nie wzięli, jak napiszę kuźwa DBD albo killer.
Kolce. Dwa. Kolce. Nie kolec.
Ale szkoda, że Sowa nie zaufał swojej intuicji.
Kolce.
No przecież ma dwa kolce.
No, z krwiopijcą. Krwiopijca i grabie.
<laughs>
Ma na końcu i ma z dołu też.
Mi chodziło, ja wiecie, czego nie dopisałam? Że to koncert w Polsce. W sensie polski koncert, że nie, bez lightsticków zapomniałam, że Inugami myśli polskimi koncertami.
Ale to jak na rozgrzewkową było dobrze, nie? Dobrze było.
Nie no, dobrze wam szło.
Tak.
No to może teraz kolega sobie weźmie obczaić szefów wywiadu.
A mogę w następnej rundzie?
No dobra.
Możesz.
No jeśli nie czuję się
Dobra, dzięki.
Dzięki za to, że byliście. Widzimy się w kolejnym materiale, widzowie. Cześć, cześć.